Nigdy nie zapomnę tego momentu. Na pchlim targu dostrzegłem starą, nieoznakowaną kasetę. Tylko numer 09. Sprzedawca patrzy na mnie dziwnie, ścisza głos. Nie słuchaj jej w całości. Co za bzdura, myślę. Oczywiście nie posłuchałem. W domu wsuwam kasetę do magnetofonu. Serce bije szybciej. Szum, trzaski, ciemność w pokoju. Nagle kobiecy głos. Cichy, zmęczony jakby z oddali. Jeśli to słyszysz, nie odtwarzaj dalej. On słucha razem z tobą. Przeszywa mnie dreszcz. Kto to? Przewijam kasetę. Drugi głos. Dziecko. Uciekłam. Ale on patrzy przez oczy. W tle kroki. Zaczynam się pocić. Czy to tylko nagranie? Czuję, że coś jest nie tak. Magnetofon nagrzewa się, kaseta piszczy, ale nie przerywa. Serce wali mi w piersi. Ostatnia ścieżka. Cisza. Nic. Przykładam ucho do słuchawek, próbuję usłyszeć więcej. Nagle, poza słuchawkami, za mną, ktoś szepcze. Zamieram ze strachu. Czuję oddech na karku. Nie odwracam się. Paraliżuje mnie przerażenie. Głos tuż przy uchu. Dziękuję, że mnie wypuściłeś. Wiem, że nie jestem już sam.